Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj jest piątek, a jak piątek, to wiadomo, polecam książkę z mojej księgarni. Drodzy Państwo, dzisiaj historia książki, która, <laughs> śmieszna historia, wpadła do mnie całkowicie nieprzewidywalnie w moje ręce. To był okres, kiedy ja rzeczywiście bardzo mocno starałam się poradzić sobie z bólem, frustracją, złym samopoczuciem, okropnymi myślami i tego typu rzeczami. I starałam się wyjść z tej traumy. Ciągle zadawałam sobie pytanie, dlaczego. I tak jak mówię w wielu filmach, sport, bieganie dokładnie, był takim przyczynkiem do tego, że ja się zupełnie lepiej zaczynałam czuć, ale był też powodem, dla którego musiałam się ruszyć z domu, zacząć biegać, żeby lepiej się czuć. No i podczas takiej jednej sobotniej przebieżki, mieszkałam wtedy w miejscowości takiej podwarszawskiej, bardzo dużo powstawało wtedy takich budek, karmników, tak ja to tak nazywałam, bo rzeczywiście to, co się wydarzyło, było związane z karmnikiem, tak to wyglądało, w którym były książki. To taka wypożyczalnia, weź i oddaj mnie. Taka na zasadzie trochę biblioteki. I moja córka powiedziała: mamo, dobra, sobota, to ja z tobą idę biegać, ty biegasz na piechotę, a ja na rowerze. Ja mówię: dobrze, w porządku. I w którymś momencie mówi do mnie: mamo, chodź się ścigamy, ja na rowerze, ty na piechotę. No i oczywiście bez szans, córka, patrząc jak daleko mnie wyminęła, odwróciła się i niechcący wpadła właśnie w taką budkę z książkami. Nic jej się na szczęście nie stało, szybko się zebrała, dobiegłam, zebrałam córkę i zebrałam dwie książki, które wypadły. Ponieważ był to właśnie taki etap mojego buntu i wiecznego zadawania pytań, dlaczego i naprawdę potwornego bólu, bo nie potrafiłam sobie z wieloma rzeczami poradzić, wszystko mi się na głowę zawalało. Ja byłam w naprawdę bardzo kiepskim stanie psychicznym, starałam się robić dobrą minę do złej gry, ale rzeczywiście było bardzo ciężko. Tytuł, który mi wpadł w ręce, kiedy podnosiłam te książki, jednej z tych właśnie książek, po prostu uderzył mnie od razu tak w głowę i tak mówię, no nie, no nie, to ma być odpowiedź na moje wszystkie bolączki, na wszystkie moje troski. Drodzy Państwo, tak, to była odpowiedź na wszystkie moje bolączki i na wszystkie moje troski i na to, co się potem wydarzyło w moim życiu i jak się wydarzyło. Natomiast chcę powiedzieć, że to nie było takie proste, że ta książka nie przypadła mi do gustu po pierwszym jej przeczytaniu. Wprost wywołała we mnie bunt, wywołała we mnie takie poczucie Jasne, jasne, tak, na pewno, jutro, jutro to zrobię. Dlatego, że bardzo mocno też biła w rzeczy, które zostały mi wpojone podczas wychowania i tego, jak postrzegałam Kościół, jak postrzegałam wiarę, jak postrzegałam znaczenie miłości i tego typu rzeczy. To są takie zaszłości, które niestety ludzie wychowani w naszym świecie, w naszym takim, nazwijmy to, bloku wschodnim, niestety mają taką wieczną pokutę i taką wieczne uniżenie do religijnych spraw, co jest absolutnym, już dzisiaj wiem, że absolutnym błędem, bo można kochać, ale nie schylać cały czas głowy i przepraszać za wszystko i za to, że się żyje. To wprost przeciwnie, trzeba oczywiście dziękować, ale za to, że żyjemy, ale cieszyć się tym, co jest i nie pozwalać na wiele rzeczy. Drodzy Państwo, chcę powiedzieć o książce dzisiaj Radykalne wybaczanie. Napisał ją pan Colin Tipping. Napisał wiele książek, ale ta jest takim jego, o, będzie ją łatwiej, lepiej widać. Jest książką, która, no tak jak powiedziałam, wzbudza bardzo dużo u osób, które przechodzą bardzo trudny moment, a już dla osób, które przechodzą przemoc narcystyczną albo wychodzą z narcystycznego zawłaszczenia, albo generalnie osoby, które mają ogromny problem z depresją, z różnymi rzeczami, nie dają sobie rady w życiu, no to dla nich jest to po prostu dramat. I ta książka na początku jest taka, proszę mi wierzyć, że ja po jednym jej przeczytaniu, pierwszym jej przeczytaniu, odłożyłam ją i powiedziałam, tak, tak, jasne, radykalne wybaczanie, oczywiście, tak i w ogóle. Natomiast książka zasiała w moim sercu, w mojej podświadomości, w moim sercu przede wszystkim, takie ziarenko miłości. Właśnie to, co jest kwintesencją radykalnego wybaczania, miłość. Ciężko jest osobom po narcystycznym zawłaszczeniu tak od razu wywołać miłość w swoim sercu, bo wszyscy, którzy to przeżyli, wiedzą, o czym mówię. Natomiast takie zasiane ziarenko nie ma szans, żeby już wyplenić z tego naszego serducha. I wracałam do tej książki wielokrotnie. Nawet miałam pokusę, żeby ją komuś oddać albo żeby ją zgubić podczas przeprowadzki. Dokładnie takie miejsce, taka czynność była przeze mnie wykonana, czyli schowałam ją na same dno gdzieś do jakiegoś kartonu zbędnego i w ogóle i mówię, dobra, może się zgubi.
I jakież było moje zdziwienie, kiedy już się przeprowadziłam, w całości wszystko rozłożyłam i tak dalej. I u mnie w sypialni przy łóżku mam półkę, na której mam położony taki kartonik, w którym mam, oj, żebym spojrzała, z 10-15 książek. Ja nie czytam jednej książki, ja po prostu czytam kilka książek naraz i w każdej coś znajduję i wracam do tematu i tak w kółko. No i wyciągam rękę, biorę książkę, mówię, dobra, dzisiaj sobie coś tutaj przeczytamy. No i wpada mi ta książka w ręce. Więc gdzieś tam u góry ktoś pilnował, żebym ja bardzo, bardzo, ale to bardzo tą książkę przeczytała i żeby ta książka zasiała ziarenko. Więc podeszłam do niej drugi raz i znalazłam już w niej masę rzeczy, bo to kiełkujące we mnie w środku ziarenko miłości, wybaczenia, ale nie takiego wybaczenia, jak myślimy kategoriami kościoła, religii. Nie mówimy o takim wybaczeniu, które mówi, że nawet jeśli człowieku wyrządziłeś mi masę krzywdy, to ja będę teraz twoim przyjacielem, będę cię kochać i będziesz najważniejszy na świecie. Nie o takiej miłości w tej książce jest mowa. Nie mówię specjalnie, żebyście Państwo chcieli ją przeczytać, bo moim skromnym zdaniem jest to pozycja, która dla osób w sytuacji kryzysu wiary, w sensie wiary w siebie, kryzysu życiowego, braku dojścia ze sobą do ładu, radzenia sobie w traumach, nie tylko narcystycznych, po traumach narcystycznych, ale też każdych innych kłopotach życiowych. Ta książka jest no naprawdę niezmiernie potrzebna. Dlatego zachęcam do jej kupna i nawet nie wypożyczenia, tylko naprawdę kupna. I nawet jeśli ona się za pierwszym razem Państwu nie spodoba, to zasieje u Państwa, mam nadzieję, takie ziarenko, które Państwu będzie kiełkować. I w którymś momencie ta miłość wybuchnie i to wybuchnie bardzo, bardzo mocno. Dla mnie uderzającym takim momentem, w którym nie zostawiłam tej książki po pierwszych 100 stronach, to mi się czasem zdarza, bo się denerwuję na książkę, a w tym okresie, kiedy ją czytałam, rzeczywiście bunt we mnie był ogromny i złość, i taka nienawiść i wieczne dlaczego. Była opowieść kobiety już bardzo, bardzo leciwej, która opowiedziała, jest w książce o tym cała historia, bardzo pięknie napisana, kobiety, która przeżyła Holokaust, która straciła swoją całą, dalszą, bliższą, wszystkich, nie miała ani jednej osoby z rodziny po wojnie. Zginęli albo to w obozie, albo rozstrzelani, albo Wszelakie różne sposoby niestety wojennych pozbawiły ją całej, ale to całej rodziny. Ona była totalną sierotą. I to jest osoba, która mówi o miłości, mówi o kochaniu, o wybaczaniu w taki sposób, że no mnie, brzydko mówiąc, wtkało. I nie mówi tego, wiecie, jak to tam na ambonach, czy jakichś takich miejscach religijnych i takich fałszywych, nazwijmy to, proroków, tylko mówi to szczerze i mówi to tak, że nikt nie ma wątpliwości, że ona sama jest jedną wielką miłością. Więc to mnie uderzyło, przeczytałam książkę do końca i chyba ten urywek właśnie zasiał to ziarenko. Drodzy Państwo, książka jest z wieloma testami, z wieloma odpowiedziami na pytania. Książka nie jest tylko... Zauważyliście, że ja już polecam Wam książki, <laughs> które są pracą, czyli które wymagają od Was troszeczkę włożenia swojej uwagi i swojego poświęcenia czasu tej książce i tym testom, które są tam zawarte, różnym odpowiedziom na pytanie i wymagają od Was zastanowienia się, pomyślenia. Więc ta książka dokładnie też to zawiera. Zawiera też jeden główny arkusz, czyli taki główny arkusz wybaczania. I praca z tymi arkuszami jest możliwa na każdej płaszczyźnie kłopotu. Czyli czy to macie kłopot w pracy, czy to macie kłopot w domu, czy z dzieckiem, czy sami ze sobą. Na każde pytanie arkusz tak jest przygotowany, że jesteście w stanie, będąc ze sobą szczerymi i otwartymi, bardzo fajnie ze sobą pracować. Tak jak mówię, ta książka od początku mi nie podpasiła i zmagałam się z nią emocjonalnie, to znaczy kłóciłam się z tym, co tam jest napisane, bo było we mnie tak wiele złości. Natomiast zrobiła swoje ta książka. W rozwoju moim emocjonalnym, duchowym, poradzenia sobie ze wszystkimi kłopotami i no nie, oczywiście nie ze wszystkimi, no bo tych kłopotów człowiek w życiu zawsze będzie miał i ciągle one przychodzą. Natomiast sposobu i nauki radzenia sobie w takich sytuacjach ta książka rzeczywiście bardzo mocno się przyczyniła. Nie jest łatwa, bo dla osób, wiem, wiecie, na jakim jesteśmy kanale, więc dla tych osób i tak samo dla mnie było przejście tej książki ciężkie, ale propozycja moja, nie odstawiajcie jej, zostawcie ją i próbujcie do niej podchodzić, bo naprawdę warto, bo jest naprawdę, naprawdę godna uwagi. Bardzo pięknie napisana, Niesamowicie, niesamowicie wciągająca i niesamowicie każąca zastanowić się, myśleć i popatrzeć na siebie bardzo obiektywnie i czasami trochę krytycznie, ale naprawdę siejąca w serduchu i w podświadomości dużo, dużo dobrego, które potem Państwu zaprocentuje. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie polecam tą książkę, nie tylko do wypożyczenia, ale do zachowania ją w swojej bibliotece. Naprawdę, naprawdę książka, którą dziś lubię, bardzo lubię i bardzo polecam, ale wiem, że początki z nią są trudne. Drodzy Państwo, jak zwykle bardzo serdecznie Państwa pozdrawiam na weekend. Widzimy się jak zwykle w niedzielę. Mam nadzieję, że u Państwa wszystko dobrze. Piszcie do mnie, wysyłajcie do mnie wiadomości. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za obecność i za to, że tworzymy taką fajną grupę, bo jest nas coraz więcej i jest mi z tego powodu bardzo, bardzo przyjemnie i bardzo serdecznie Państwa weekendowo pozdrawiam. Dziękuję i do zobaczenia.